Wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Rozpłakała się dziewczyna w głos, od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy.